To musisz ją szpachelką skrobać, <clears throat> żeby w ogóle zobaczyć, jak ona wygląda. I miałem nadzieję, że trafi się coś, że będę mógł powiedzieć, Boże, jakie to jest beznadziejne, bez smaku i w ogóle i, i cokolwiek najechać na, na coś, co tutaj jest. Nie mam na co. No i dobra, moi drodzy, co jeszcze? Uważam, że powinienem powiedzieć, bo zawsze o tym mówię. To znaczy dwa słowa o kobietach. Um, I fajnie trafiłem, bo, bo przez te ileś dni, co tu jestem, yy, no miałem okazję widywać je wieczorami. W jakichś klubach, na imprezach, na ulicy, yy, w weekend. Yy, no więc w takich momentach jak, gdzie nazwijmy to sobie, wychodzą, jak to się mówi, zrobione do ludzi. Um, w większości szczupłe, w większości zadbane, w większości bardzo ładne. No i oczywiście no, wschód, tak, no to ogólnie wiem, że Rosjanki, Ukrainki są ładne, o tych Białorusinkach się mówi trochę mniej. I teraz to, co jest najciekawsze, faktycznie nie są tak ładne jak niektóre Rosjanki czy Ukrainki, ale to, co w moim odczuciu rzuca się w oczy, to co ja zauważyłem, to to, że na przykład Ukrainki czy Rosjanki są mega, ale to mega zrobione. Czyli ten, ten makijaż jest taki idealny, te kreski, cienie, to wszystko jest, jest tak perfekcyjnie zrobione. Natomiast Białorusinki nie. One są skromne, są zadbane, ale nie są takie, no młodzież tego słowa nie będzie kojarzyć, ale nie są takie zmaniurowane. Czyli to są po prostu normalne kobiety, normalne dziewczyny. E, skromne, z ładną urodą, którą podkreślają i, i tyle. To nie jest tak przekombinowane, tak jak widać to właśnie często u Ukrainek, czy, czy już no, ewidentnie to widać u, u Rosjanek. Mm, także jak najbardziej białoruskie kobiety in plus e, za to, że, że właśnie potrafią o siebie zadbać i potrafią zrobić to z klasą, a niekoniecznie tylko z kasą, gdzie po prostu jest przesyt tego wszystkiego i zanim do takiej podejdziesz, mówię tutaj głównie o Rosjankach, no to musisz ją szpachelką skrobać, <clears throat> żeby w ogóle zobaczyć, jak ona wygląda. Ludzie ogólnie otwarci, przyjaźnie nastawieni, pomocni, przynajmniej ci, na których ja trafiłem.
Także bardzo spoko. E, tak, mam rozjaśnianie ekranu, więc to jest normalnie ciemne, prawie że czarne, ale, ale wy mnie widzicie tak, jak mnie widzicie, no właśnie ze względu na to rozjaśnianie ekranu. E, no, także teraz powoli wracam, może jeszcze jakieś żarcie, a później co będzie, to pożyjemy, zobaczymy. Wiecie, jaki jest ten kanał, <laughs> nieprzewidywalny. A na razie, cześć. Jak wiecie, ze względu na e, wojnę, jaką, jaką e, rozpoczęła Rosja i atak na Ukrainę, są nałożone różne sankcje, no nie tylko na Rosję, ale też i na Białoruś, no, jako tą, która jest po stronie Rosji, pomaga i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. E, Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że, dlatego, że ani na Białorusi, ani w Rosji nie ma maka. Jest natomiast ruski mak. I jest on dwieście metrów ode mnie. I mówiąc wprost, mówiąc wprost, yy, właśnie tam zmierzam. Właśnie tam idziemy, żeby coś zjeść. Yy, a przynajmniej zobaczyć w ogóle, co to jest. Yy, I mieć, powiedzmy sobie wprost, porównanie. Albo zatrucie pokarmowe. <clears throat> Albo jedno z drugim, czyli i porównanie, i zatrucie. Na pewno nigdy więcej już nie zjem McDonalda w Bułgarii, bo to się, to się dla mnie źle skończyło. A kończyło się dwa dni, więc tutaj jestem co najmniej, co najmniej... A, tu w ogóle jest skwer Mickiewicza. O tu i tu jest jego pomnik. To tak przy okazji. Eee, także w Bułgarii maka na pewno już nie będę jadł. Tutaj zobaczymy, jak to wygląda u ludzi na talerzu. Jeżeli będzie w miarę sensownie wyglądać, to może, może się skuszę, bo też, yy, no mówiąc wprost, okupanta nie chcę wspierać. Rosyjski McDonald's za mną, a zaraz będzie przede mną, bo właśnie do niego wchodzę i zobaczymy, jak to ichniejsze żarcie wygląda.
No to moi drodzy, o, mówiąc wprost, skusiłem się na tego maka. Eee, z dwóch powodów. Pierwszy, byłem głodny. Eee, drugi, chciałem porównać. Trzeci był pod ręką, czwarty nie był zamknięty, piąty stosunkowo tani. Eee, ale <laughs> powiem wam, że te sankcje i wycofanie się Maka z Rosji i z Białorusi, to za przeproszeniem, ale to gówno daje. Dlaczego? Dlatego, że yy, każdy sobie zamówił coś innego. Ja wziąłem dwa cheeseburgery i kolę. Oczywiście kolę dostałem w białym kubku, bez, bez znaczka Coca-Coli. Yy, I teraz tak, smak toczka w toczkę to samo co u nas. Nie, nie, nie zorientujecie się, a ja sporo jem w maku, znaczy sporo, wiem, że niezdrowo i tak dalej, ale lubię, no lubię opierdzielić cheeseburgera czy wieś maka, tak? Dwa, dwa razy w tygodniu zwykle, jak szykuję się, szykuję sobie tam jakiś bardziej hardkorowy trening, chcę przyjąć więcej kalorii, węglowodanów i tak dalej, no to właśnie wtedy mak. Um, więc te smaki znam. E, więc toczka w toczkę nie poznacie, że, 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 że to jedzenie z jakiegoś innego kraju albo że to nie jest McDonald's. To po pierwsze. E, po drugie, dużo taniej, dlatego że cheeseburger, który u nas kosztuje sześć dziewięćdziesiąt, tutaj kosztuje cztery pięćdziesiąt, a za kolę dałem dwa i pół rubla. No to trzeba by to przemnożyć przez jeden przecinek siedem, czyli tam wyjdzie jakieś, nie wiem, no też cztery złote. E, ale tej coli dostałem więcej niż u nas jest w pojemności małej coli. E, dostałem, zapłaciłem za małą, dostałem średnią, mniej więcej. E, kolejna rzecz jest taka, że było to w moim przypadku lepiej zapakowane, to znaczy nie w ten taki cieniutki papier, przez który byle jaki tłuszcz niemalże się przelewa, tylko w papier przynajmniej taki dwa razy grubszy, że też ta kanapka lepiej trzymała ciepło. Także, mm, no co ja mam powiedzieć? Tu znowu jestem pozytywnie zaskoczony. Nie spodziewałem się, nawet wiecie co, przez tą całą sytuację polityczną, jaka, jaka ma miejsce i tak dalej, miałem nadzieję, że trafi się coś, że będę mógł powiedzieć, Boże, jakie to jest beznadziejne, bez smaku i w ogóle i, i, i cokolwiek najechać na, na coś, co tutaj jest. Nie mam na co. Jeszcze, no ale, ale jak do tej pory, no nie, no, no ceny dużo niższe, zarówno jedzenia, picia, alkoholi, yy, różnych innych rzeczy. W sklepach jak byłem, co prawda nie, nie byłem w marketach jakichś takich dużych, więc nie wiem jak na przykład, nie wiem, z, z, z elektroniką u nich, a, czy, czy jakimiś rzeczami, wiecie, na zasadzie Euro, R T V, A G D. Natomiast jeśli chodzi o takie rzeczy podstawowego użycia, to jak najbardziej to w sklepach jest. Fury dobre, ulice czyste, miasta duże.
No w szoku jestem. Że szok to może za duże słowo, ale, ale na pewno jestem zaskoczony. No i teraz jeszcze ten mak. Yy, też jak najbardziej okej. No chyba że dostanę po nim sraczki, bo też się może tak zdarzyć. Yy. Więc tym razem, żeby nie powtórzyć błędu z Bułgarii, bardzo skrupulatnie, małymi ilościami najpierw sprawdziłem kolę, czy, czy, czy nie jest znowu jakaś rozwodniona z wodą z kałuży. Yy... No znajomi też, koleżanka powiedziała tylko, że nuggetsy troszeczkę słabsze, no ale no, z kurczakami no to różnie może być w zależności od kraju, bo faktycznie mogą być czymś innym karmione. Ale podejrzewam, sądząc też na to, jak to robią, to, to czy to był McDonald's, czy to nie był McDonald's, to te nuggetsy podejrzewam, że tak samo i tak wcześniej, jak i teraz smakowały, po prostu i tak robione z tego samego mięsa. Także pod tym kątem sankcje na, nie, na nich nie działają. No, to tak tytułem McDonalda. Jak jadłem, nie nagrywałem, no bo no nie chciałem nagrywać, że tak powiem, jak jestem z pełnymi ustami. Ehm, także tak, moi drodzy. Teraz kończę fajeczka. Mm. Kończę fajeczka i, i, i... No i co, do samochodu, do hotelu. I jutro zwiedzania ciąg dalszy. Także, także tak, na razie. Moi drodzy, jestem cały czas w Mińsku. Na takiej ogromnej e, hali targowej. Teraz najlepsze. E, tu jest wszystko, w sensie jeśli chodzi o jedzenie. E, wszystkie, nie wiem, kawy, alkohole, herbaty. Właśnie patrzę na kawę Jacobs, na Nescafe, tam wcześniej wszystkie y, owoce, warzywa i tak dalej, i tak dalej. No długo by wymieniać. Się pytam, gdzie są sankcje? Nie ma. Wszystko sprowadzane po prostu z, przez, nie wiem, Chiny, nie Chiny czy coś takiego. Wszystko normalnie jest dostępne. Cała, cała ogromna hala. Niedziela, tam za mną cytrusy, o gdzieś tutaj. Eee, cała ogromna hala, wszystko dostępne. Także, także tak.